Cześć, Waffel, witam w Cupheadzie. Ostatnio zaczęliśmy przechodzić grę na ekspercie, ale to była dopiero rozgrzewka. Teraz dopiero może być trudniej. Kwiatek! Tego się chłopa boję trochę. Nie, to... W dół chciałem, w dół chciałem, w dół chciałem. Dobra, teraz już nie mogę obrywać. Aha, jest to ta faza, dobra, dobra. To już może będzie łatwo. Za pierwszym razem? Czekaj, jeszcze to. Ty, będzie za pierwszym razem. Ej, nie. Nie. Nie oberwać teraz, nie oberwać. Łap. Ja bym sam oberwał. Ty, rozwalony na ekspercie za pierwszym razem, dobra. Ja mówiłem, że tak trudno będzie. Nie no, sole przebronię, mam czarkę. Ten jej skill z życiem, tutaj, OP. No i to, że ona sama ma 4 HP. To co, jeszcze żabole i lecimy na drugą wyspę. Dobra. Tu trzeba było double jumpa użyć po prostu. To symetrycznie idzie. W sensie wiecie, jak będzie drugi, to będzie też... O, na tej samej wysokości. Wcześniej tego nie zauważyłem w ogóle. Jakby nie skupiałem się nawet na odbiciu tego. Ej! O Jezu! A ty możesz tak szybko nie strzelać? Co? Jak to szybko wali? Dobra, jest automat, jest serduszko, mam naładowane jeszcze karty i full HP. Dawaj, dawaj, dźwignia. Ja nie wiem, jak to kliknąłem, ale się cieszę. Dobra, tygrys. Znaczy nie powinno być trudno, nie? No nie. O, chyba że zrobię tak, niepotrzebnie. O Jezu, przyspiesza. O Jezu, tak na styk. A, bo trzeba strzelać, kiedy on... A, zapomniałem, że trzeba strzelać w ogóle. A. Teraz jest problem. Jezu, jakie to jest szybkie. Ten double jump to i tak się przyda. Nie wiem, co ja tu zrobiłem, nie wiem. Jak to zrobić, żeby tu nie oberwać? Muszę jakoś to wykminić, bo to jest najgorsze chyba. A, no tak, wykminić. Resztę bossa przeszedłem zarąbiście. Ta końcówka? Ciągły atak zwiększa obrażenia. Może wezmę to. Bzz. Bzz. Oj. Nie wiem, czy to... Nie, no te muchy to nie bardzo. To jest coś, co by mi odwracało uwagę. Lepiej chyba po prostu wziąć te piorunki i tyle. Wolę nie skupiać się na strzelaniu, po prostu, żeby automatycznie mi wszystko działało. I żebym ja mógł się skupić na unikach. Nie wiem, jak ja mam się do tego zbliżyć, kiedy on tak szybko strzela? Tu też na styk. Jezu, znowu Tiger. Tylko jedno HP mogę stracić.
Czasami chyba trzeba przeskoczyć po prostu dwa. A, albo tak rob... Dobra, dawaj, dawaj tą rączkę. Jezu, chciałem przejść pod tym. Nie wiem. Nie jak przez to przejść. I znowu najgorsze. Jezu, ile można. Albo można stawać na tych jakby obręczach? Z boku? Ej, rusz! Nie chciało mi się ruszać. A na pewno klikałem dobry guzik. Co jest? Gra stwierdziła, że nie będzie marnować mojego czasu na walkę, którą i tak przegrałem. <laughs> O, to ma daleki dosyć. Z daleka można to bić. Znowu tygrys. Dlaczego ciągle tygrys? Nie wiem, to potem tak przyspiesza. No właśnie. Już nie mogę oberwać w ogóle. No, powiedział co wiedział. Ile? 5 razy z rzędu? To samo, to samo. Nie, dobra, jest, jest, jest. Nie wiem, ja cały czas na styk to robię. Serio, tygrys. Żabka jest w ogóle najłatwiejsza. Robisz ty... <gasps> Nigdy nie mów, że coś jest łatwe. No, skaczesz sobie, skaczesz, czasami double jump i tyle. Właśnie, double jump może tutaj? Ułatwi Tygrys, oczywiście, że tygrys. Dobra, jest, wyszło, wyszło. Może zrobię tak. Tygrys znowu. <laughs> Byście to widzieli? No, się załamię się. Dobra, to mnie uratowało, bo już bym spadł. Dobra. To już chyba powinno być ostatnie, nie? Ach, myślałem, że akurat tygrys będzie. Dobra. Zaraz po nim, zaraz po nim. Uff. Ani razu tygrysa nie było, ani razu, ani razu. I dlatego wygrałem. Co? Co? Czemu? Czas? Że za wolno to zrobiłem? Nie żeby coś. Ale to po prostu jest długi boss. Pod koniec mam mu jakoś dowalić kartami? Może nie mogę tego serduszka używać i zamiast tego muszę użyć czegoś innego. Spróbuję to. Czekaj, czarka wypuszcza niszczycielską kolumnę energii astralnej. A, to jest to samo. To jest kolumna, a nie... W drugą stronę jakby. Że nie strzela poziomo, tylko pionowo. To wezmę to. Muszę ich szybciej rozwalić, serio, weźcie. Myślałem, że już tak fajnie będzie, że już to zrobiłem. A to nie, no utrudnienia dodatkowe. Musisz speedrunować. Oj, to serduszko mocno ratowało mi życie, to ja nie wiem, jak ja sobie tu poradzę bez niego. Tylko nie spaść. Dobra, jest git. Jeszcze tu wezmę, podbijam. Tylko teraz nie oberwać. Nie, może stracił pół życia tutaj. Nie, no Jezu! A ile stracił? Jaki to będzie czas? To mnie zastanawia tylko.
Dobra, to poszło źle. <laughs> Tak, chyba stracił współżycie na tym. Ja walę, nie wiem. Masakra. No! Otworzył się na jeden pocisk. Na jeden pocisk się otworzył, dobra. Jaki czas? Walnąłem 3 razy tym atakiem. A czas się nie zmienił. 3 razy tym atakiem walnąłem. Co jest? Czemu czas jest taki sam? I dalej jest A. What? Co chodzi? Z tego co widzę, to zadaje większe obrażenia. Ty, on zakręcił tym wiatraczkiem tylko raz. O Jezu. Warto też skakać? To wtedy jak przylecą te muchy, to po prostu od razu ich to rozwala? I zip. Dużo bardzo jest tu odbijania i bardzo dobrze. To chyba w ogóle nie jest żaba, tylko wąż. O, idealnie. Idealnie. Nie idealnie, nie idealnie. Próbowałem trzymać shifta. Ona może właśnie tak robić. To może to jest sposób, żeby podejść od dołu, potem skoczyć i to zrobić. Czekaj, psiup. To jest myśl, ej! To jest plan. Ej, był czas. Gdybym tylko nie oberwał. Muszę tą bronią go bić. Siedzę tu znacznie dłużej niż bym chciał. Myśląc nad tym, jak szybciej rozwalić bossa. Czemu unik w lewo? <gasps> Minuta 40! Najszybciej niż kiedykolwiek. I mamy to w końcu. Pół godziny tutaj siedziałem, żeby to zdobyć. Także co, mamy tutaj wszystko, nie? S, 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 P, P i lecimy na świat drugi. Zrobię jakiś zwykły poziom. Bossy następnym razem, mam dzisiaj dość bossów. Ale to w ogóle tej trampoliny nie potrzebuję. Dobra, sorry, myślałem, że mogę po prostu sobie skipnąć. Aha, a tu muszę po prostu oberwać, bo innej opcji nie ma. Tu też. Aha. Pytanie, czy nie muszę przez nich przeskoczyć górą. To by trochę utrudniało sprawę. A tu nie mogę górą przeskoczyć? Nie. Dobra, jest. Teraz tylko speedrun do końca poziomu. I nie oberwać. Nie oberwa. Trzeba tam polecieć bardzo szybko, od razu. A i tak nie wiem, czy ja go przeskoczę. Trzeba pamiętać, że on tu jest. Aj, nie no. Nie wiem, nie wiem. Czekaj, przecież jest bomba dymna. Jest coś takiego jak bomba dymna w tej grze, której używałem dosyć dużo. Teraz znowu przyzwyczaić się do tego, że nie ma czegoś takiego jak double jump i że nie odbijam unikiem. Działa! No w sumie jak miałoby nie działać. Tylko jak tu zrobić?
Udało się! Nie sądziłem, że się uda, myślałem, że oberwę. Okej, tu się nie udało, zdecydowanie. Tu się udało. <laughs> Ale pod koniec będę musiał jeszcze oberwać. To nie mogę tam przy armatce ani nigdzie indziej oberwać. Chyba że mogę włączyć sobie tego dżina, że sobie obracam się parę razy i mam dodatkowe życie, ale nie sądzę, żebym tak mógł. Powiem wam, niełatwo jest się odzwyczaić od grania czarką. I dobra, wyszło, wyszło. Tylko teraz nie oberwać nigdzie. O mój Boże, musiałeś teraz strzelić. Ja chyba to zrobiłem, jak to normalnie grałem, to zrobiłem to chyba za pierwszym razem. A teraz nie wiem co. Zapomniałem, jak się gra Cupheadem. Nie wiem, jakoś boję się skakać po prostu, bo... Nie. Dzień dobry, panie hot dogu. Ja znikam? Wyszło. A i tak umarł. To co to jest za pacyfista? Ale jest P. Także co, następnym razem polecimy z, nie wiem, dwoma czy trzema bossami, zależy ile mi to zajmie czasu. A na dzisiaj to na tyle, mam się podobało, do zobaczenia i siemka.